Cześć.
Witamy w kolejnym vlogu. Łup, łup.
Mhm.
Kto się cieszy, ja się cieszę.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Um, tak, mamy dzisiaj piątek, czwartek, czwartek dzisiaj jest.
O, widzisz, ja się skaleczę, ja się skaleczę.
Widzisz, ty się skaleczysz.
Ale poświęciłem się dla ciebie.
Mamy dzisiaj czwartek, jak widzicie, jesteśmy, chciałam powiedzieć na zewnątrz, ale tak niekoniecznie trochę. W samochodzie, w trakcie zakupów.
Jak ty to robisz? Zawsze, zawsze to zepsujesz.
Nie wiem, samo się zepsuło.
Zawsze to zepsujesz. No, no jak kubka z maka, nie to.
Sam się popsuł. No, więc my jesteśmy na zakupach.
O.
Już obskoczyliśmy Lidla, za chwilę idziemy do polskiego sklepu, jeszcze będzie Asda, przy okazji kawka w Maku. Dzisiaj w Maku, wyjątkowo, ale niech będzie. I mam dla ciebie duże plany dzisiaj.
Mhm.
Mhm.
Dla mnie masz duże plany.
No, no zaplanowałam ci dzisiejszy dzień.
Mhm. Mhm.
Będziesz miał takie atrakcje dzisiaj. Cieszysz się?
Już się nie mogę doczekać.
No ja wiem. Pierwsze, pierwsze co to twoje ulubione zakupy.
Mhm.
A potem atrakcji będzie ciąg dalszy, więc jeśli chcecie zobaczyć, co będziemy robić, to zapraszamy na vloga.
Indie.
Wróciliśmy. Zakupy zrobione, rozpakowuję i już wam pokazuję, co takiego kupiliśmy. Jak tam twój dzień pełen atrakcji?
No, takie mam atrakcje, że głowa boli.
Aż ziemniaki obrałeś z tego szczęścia.
Każdy ma jakie sobie szczęście ma.
No, a ja rozłożyłam zakupy, żeby wam pokazać, co takiego mamy, więc szybko przez to przejdziemy. Zakupy na najbliższe półtora tygodnia, dwa tygodnie, tak myślę. Mam taką nadzieję.
Mhm. Tak jest.
Więc lećmy z tym. Na początek mamy herbatkę dla Marcinka, bo Marcinek się starzeje i nauczył się pić wieczorem herbatkę. <laughs> I to jest Yorkshire Tea, taka zwykła czarna herbata, a z racji tego, że ja jej nie lubię, a będę Marcinowi towarzyszyć w piciu herbaty, czyli herbata zamiast kawy wieczorami. I kupiłam sobie taką herbatę na noc z lawendą. Mamy też herbatę koperek włoski. Tutaj obok są masła. Mamy ser feta, mozzarella i mascarpone. Będą z fetą warzywa zapiekane w piekarniku, które uwielbiamy, dlatego też jest tutaj bakłażan, cukinia, będzie papryka, są jeszcze banany, pomidorki koktajlowe do mojej tarty szpinakowej. Tak, Marcinie, będzie tarta szpinakowa. No, ekstra. Do dzisiejszego obiadu dokupiliśmy sobie takie papryczki nadziewane, one są przepyszne. Do tego serek almette z chrzanem. Ja sobie smaruję wrapa takim serkiem, do tego nakładam, nakładam, kładę rukolę i łososia i to jest przepyszne. A Marcin kupił sobie koreczki kaszubskie. Tutaj złapałam coś takiego, sos sałatkowy musztardowo-miodowy. Wiem, że łatwo zrobić to samemu, ale sprawdzę, przetestuję, skład nie jest najgorszy. Mamy też paprykę słodką, mleko oczywiście do kawy, soki. Mój ulubiony sok to jest pomarańczowy z mango, ale mamy też pomarańczowy.
I pomarańczowy, pomarańczowy gładki, z, a drugi jest z takimi cząstkami pomarańczy. Coca-Cola, nie moja, Marcina. Będę ciebie winić. Za wszystkie, za wszystkie złe rzeczy, Marcinie, będę winić ciebie.
Oj, też nie. Dobra, no, no, dobra.
<laughs> W tych zakupach.
Biorę to na siebie, to moja wina.
Weź to na klatę. E, wzięłam też skyra waniliowego, bo ostatnio mi zasmakował i Marcin stwierdził, że też dla siebie weźmie. Śmietana osiemnastka musi być, śmietana trzydziestka wiadomo. E, ogórki kiszone, tutaj mam e, kormę, pastę curry i będzie niedługo grana właśnie, mm, będzie, będzie obiad, będzie curry. Mam nadzieję, że zrobię sama. Wiem, Marcinie, śmiej się.
Nie, niedługo, niedługo będzie obiad.
Niedługo będzie obiad, bo obiad jest zrobiony, ale będzie niedługo curry z kurczakiem. Bulion warzywny, jest też ketchup włocławski, jakby mogło być inaczej. Ketchup albo ketchup, zależy z jakiej części Polski pochodzisz. Tak mi się wydaje. Albo czy, czy mieszkasz w Anglii, to powinien być teoretycznie ketchup, ale ja mówię ketchup. Dajcie znać, mówicie ketchup czy ketchup? Mamy też natkę pietruszki do mojego soczku z pietruszki i jabłka, pomidorki, jajka, dużo truskawek, bo mam nadzieję, że coś niedługo zrobię, ale to zobaczycie może w kolejnym vlogu. Były ogromne winogrona, zobaczcie, gigantyczne, więc nie mogłam się powstrzymać. Wzięłam, mamy też cytrynę. Ja codziennie piję rano szklankę z sokiem z połówki z cytryny, taką delikatnie ciepłą. Cebula musi być, skończyła się. Ryż oczywiście, dodatkowo bułka tarta. Ostatnio robiłam porządki i od razu sobie zapisywałam, czego tam nam brakuje. Rukola, dwa opakowania, papryka, jabłka, seler naciowy. Będę robić soczek. Marcinek, właśnie, byś mógł wycisnąć soczek z selera naciowego, jak czekamy.
Tak?
Kolejna atrakcja. Ty uwielbiasz robić, a ja pochowam wtedy.
Mm.
Masz kolejną atrakcję ode mnie.
Tak.
Genialnie. E, mamy jeszcze ziemniaczki. Do tego mm, krewetki i łosoś. Mój ulubiony łosoś to jest właśnie z e, musztardą. Jest przepyszne na kanapki czy właśnie na wrapy. I dalej, tutaj już, oczywiście to jest Marcina, Bake Rollsy, Seven Days.
No nie, to twoje.
Nie no, twoje, wszystko złe to jest twoje. Nie no, żartuję, to jest akurat moje. No jak będziemy oglądać The Crown, to stwierdziłam, że coś może od czasu do czasu sobie pochrupię. A to jeszcze mogę jeść. Marcin wziął sobie chipsy, bo tutaj w Anglii rzadko się można spotkać z taką wielką paczką chipsów. E, twoje ciasteczko, Marcin, zostało ci jeszcze?
To twoje?
<laughs> No, no.
To jest... O, nie, nie, nie.
No, no. E, mamy ściereczki antybakteryjne, Dettol, ściereczki do sprzątania, chusteczki w takim pudełeczku.
Zapomniałem.
Ostatnio jakoś się na to przerzuciłam i nawet mi to w domu pasuje. E, mamy ym, płyn do mycia naczyń, e, płyn... Słucham?
Płyn do spryskiwacza.
Płyn do spryskiwaczy. Płyn do higieny intymnej z Ziai. Teraz możecie się śmiać, nie mamy psa, ale Ale co kupiłam? Kupiłam piłeczki tenisowe, bo ostatnio słuchałam webinaru i była tam mowa o tym, że żonglowanie podobno daje fajne efekty, jeśli chodzi o pracę mózgu, <laughs> więc stwierdziłam, że spróbuję.
Stwierdziłem, że ci się przyda.
<laughs> Przyda mi się, żeby dalej mój mózg jakoś tam działał. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Podobno angażuje to właśnie dwie półkule mózgowe i warto coś takiego praktykować. Um, następna rzecz to jest takie naczynie żaroodporne razem z pokrywką. Mama zawsze mm, zwraca mi uwagę na to, że mogłam coś takiego kupić, bo na pewno to się w kuchni przydaje, więc było w Lidlu. Wzięłam. Marcinie, co to jest? Bo ja jestem bardzo ciekawa.
Co?
To.
To, a to nic, nic spożywczego. To jest taka mata do ogrodu, którą się kładzie na przykład pod trawnik i potem zasypuje ziemią i potem ci zielsko nie rośnie.
No ja wiem, że to nie jest spożywcze. Aha.
To blokuje zielsko.
No dobra, zobaczymy.
Albo na przykład, no.
A tutaj jeszcze dla malucha z naszej rodziny zobaczyłam coś takiego. Drewnianą zabawkę, taką układankę. No zobaczymy, mi się spodobało. A może się przyda, pomału robię taką paczuszkę. Mm, no, a i tutaj możecie zobaczyć, mam liść monstery. Ostatnio jak przesadzałam, to niestety mi się um, no, ułamał. I stwierdziłam, że włożę do wody i a nuż widelec wypuści korzenie i będę mogła um, posadzić nową monsterkę. Dajcie znać, czy robiliście coś takiego i czy w ogóle mam na co czekać i czy jest jakieś prawdopodobieństwo, że mi się uda. No, tak wyglądały nasze zakupy. Za chwilę będzie obiad, a ja zabieram się i wszystko układam do lodówki. No, powiem wam, że jest tego sporo. Myślałam, że będzie mniej. Lista zakupów była troszkę mniejsza, ale wiadomo, zawsze coś tam się dorzuci. I tak wyszło. No, także lecimy dalej z tymi atrakcjami. Co, Marcin?
Mhm.
Super. I obiad gotowy. Dzisiaj mamy dewolaje, pire ziemniaczane i papryczki. I wszystko jest polane sosem grzybowym. Smacznego, panie Marcinie.
Smacznego.
Smacznego, jeśli coś jecie. A my siadamy i wcinamy.
U.
Marcinie, wiesz jaka atrakcja przed tobą kolejna dzisiaj?
To znaczy.
No pięknie. Wiesz jaka atrakcja dzisiaj przed tobą?
No ja wiem, mycie okien.
Uhu! Jest godzina szesnasta trzydzieści sześć, a my zabieramy się do działania. Ja myję z wewnątrz, a ty z zewnątrz, tak? Taki podział obowiązków.
Mhm.
Macie ma nową zabawkę, ale, ale teraz, teraz zajmujemy się pracą, a potem będziesz miał przyjemności, ok?
Tak jest.
No więc e, teraz myjemy wszystkie okna w całym domu. Zaraz jeszcze firany wstawię do prania, czyli wiosenne porządki, ciąg dalszy. Plus może jeszcze dam radę e, rolety, żaluzje, znaczy się żaluzje umyć.
Możecie zobaczyć, Marcin z tyłu myje okno, a ja chciałam wam szybko powiedzieć, jakiej, jakiego audiobooka teraz słucham. Fenomen poranka na Legimi. Zobaczymy, co to takiego. Ja ogólnie lubię tego typu treści o poradnikowe, a tym bardziej po ostatnim audiobooku potrzebuję czegoś takiego, o, może nie odmurzającego, ale takiego lżejszego, bardziej samorozwojowego, więc fenomen poranka, mam nadzieję, że będzie spoko, jak zmienić swoje życie. I taki protip ode mnie dla Was, jeśli wiecie, że będziecie wykonywać jakiś trening i jest taki, taka szansa, że nie będziecie mieli ochotę się za niego zabrać, to warto ubrać od razu rzeczy sportowe i mieć je na sobie, wtedy jest łatwiej przekonać się do tego, aby ten trening w ciągu dnia zrobić. <laughs> Więc tak, um, lecę myć dalej okna, bo Marcin myje i mi jest aż głupio, że do Was mówię. W tym momencie, kiedy on pracuje, włączam audiobook i lecę dalej, tym bardziej, że już, że już jest po siedemnastej, a Marcin z kolei słucha również audiobooka, tylko że on słucha Sztukę Zwycięstwa o człowieku, który stworzył firmę Nike. To też jest na mojej liście, ale Marcin posłucha pierwszy, da mi rekomendację, więc jeśli powie, że jest ok, to na pewno przesłucham. Też mi kiedyś opowiadał, że fajnym audiobookiem, audiobookiem jest ten audiobook o Steve'ie Jobsie. Też jest na mojej liście, ale jest bardzo, bardzo długi. Więc nie gadam. Zabieram się do pracy, też jestem po kawie, jak słychać. Zaraz też e, wrzucam do pralki firanki, ale tylko z biura, więc szybko się wypiorą i założę jeszcze mokre, powinno być spoko. No, także tyle ode mnie w tym momencie, potem się do Was odezwę, trening też na mnie czeka, włączam audiobook, działam dalej. Mogę z Wami chwilę pogadać, właśnie skończyłam czyścić żaluzję, zawsze mam problem z rozróżnieniem żaluzji i rolet. I jestem w trakcie słuchania tej książki, o której Wam mówiłam. Um, Fenomen poranka, Hal Elrod. Jak zmienić swoje życie. I powiem Wam, ja ogólnie lubię takie samorozwojowe, poradnikowe książki i one zawsze mnie tak motywują, dają, dają mi powera, chęci do działania i jest ciekawie. Naprawdę jest ciekawie, aż mam ochotę jutro nastawić sobie budzik na piątą, ale nie wiem, czy dam radę, więc czekam na jakieś tipy, na jakieś wskazówki, jak to zrobić, żeby zwlec się z tego łóżka jednak o tej piątej rano. Bo na razie było o tym, że Fajnie jest wstawać o piątej, bo wtedy ma się na przykład, jeśli wstawało się normalnie o szóstej, to ma się tę godzinę dodatkowo, taką godzinę ekstra na to, aby rozpocząć dzień. I rzeczywiście, jak jeszcze chodziliśmy do pracy, to w pewnym momencie wstawaliśmy wcześniej i zjedliśmy śniadanie, ogarnęliśmy się i mieliśmy jeszcze takie dwadzieścia minut, zanim wyszliśmy do tej pracy. I wtedy zazwyczaj siadaliśmy, robiliśmy sobie kawę i tak spokojnie mogliśmy ją wypić i porozmawiać. I powiem Wam, że wtedy w pracy czułam się o wiele lepiej niż w czasie, kiedy wstawałam i dosłownie byłam ogarnięta i gotowa minutę przed wyjściem. Naprawdę to była ogromna różnica i wiadomo, wstawałam wtedy odrobinę wcześniej, ale tak sobie to wszystko przeorganizowałam, żeby mieć tę chwilę na rozmowę z Marcinem, żeby sobie wypić w spokoju kawę, żeby usiąść na spokojnie i nie pędzić od rana. I to naprawdę było bardzo, bardzo dobre, więc może rzeczywiście coś w tym poranku jest takiego magicznego i dobrze jest wstawać wcześniej. Ostatnio też zrobiłam sobie test. Um, nie pamiętam, jak ten Amerykanin się nazywał, Bruce? Ja Wam podlinkuję ten test na dole, jeśli byście byli ciekawi. I on rozróżnił ludzi na cztery różne, podzielił ich na cztery różne kategorie. Tam były delfiny, lwy, niedźwiedzie i coś jeszcze. I po odpowiedzi na ileś tam naście, dziesiąt pytań mogliście się dowiedzieć, o której powinniście wstawać, o której najlepiej, abyście wypili sobie kawę, o której najlepiej dla Was jest zrobić sobie ćwiczenia, trening. Ja Wam podlinkuję to na dole, jeśli macie ochotę. Pytania są po angielsku, ale naprawdę są proste. Łatwo jest ten quiz wykonać, jest zrozumiały i też potem doktor, on się nazywa doktor Sleep? Chyba tak, taką ma nazwę na Instagramie. Więc polecam Wam spróbować, bo rzeczywiście jak przesłuchałam tego, co on miał do powiedzenia na temat mojego chronotypu, to zgodzę się z tym, że ja najlepiej się czuję, jeśli trening wykonam po południu, nie jakimś późnym wieczorem, ale właśnie po południu, że kawę najlepiej dla mnie jest wypić od rana, tak do dwunastej i później już tej kawy nie pić, żeby nie mieć żadnego problemu ze snem, chociaż ja nie mam wielkiego problemu ze snem, jeśli piję wieczorem kawę, ale z zaśnięciem, może w ten sposób, z zaśnięciem, ale wiem, że ten sen nie jest tak dobry, jakby to miało miejsce bez wypicia tej kawy, więc też staram się ograniczać tę kawę i pić ją przed południem i nie pić jej zazwyczaj po południu, chociaż dzisiaj było troszeczkę inaczej, ale to jest wyjątek od reguły.
Tym się chciałam podzielić z Wami. Myślałam, że nie będę miała Wam nic do pokazania w inspiracjach marca, ale chyba kilka rzeczy naprawdę się zbierze. Umyliśmy okna, umyłam żaluzję z roślinami, chyba poczekam, może to zrobię jutro albo pojutrze. Zobaczę, muszę jeszcze spakować paczkę z Zalando z tymi rzeczami dzisiaj i ją odesłać, ale to już jutro. Plus muszę Wam wstawić film na jutro. Muszę go obejrzeć, tam opisać, wstawić, zrobić miniaturkę, wstawić na YouTube'a, żeby był gotowy na szóstą piętnaście. O tej godzinie pojawiają się u mnie filmy, więc zapraszam. Jutro będzie Clean with Me, edycja taka wiosenna, wiosenne porządki, będzie szafa, kuchnia i łazienka. Więc e, jeśli jesteście zainteresowani tego typu filmami, to tutaj wyjdzie Wam karta, zapraszam serdecznie. A teraz lecę zmywać makijaż i na trening, bo sam się nie zrobi, a wyzwanie trwa. No, więc e, tak krótko ode mnie. A i jeszcze coś chciałam Wam powiedzieć. Bardzo serdecznie polecam Wam serial The Crown. Jeśli jeszcze nie widzieliście, a interesujecie się rodziną królewską, chociaż myślę, że każdy już zna ten serial i każdy o nim słyszał i prawdopodobnie każdy obejrzał choć jeden odcinek. My obejrzeliśmy kiedyś tam pierwsze dwa czy trzy, jakoś się nie wciągnęliśmy, ale teraz jak wpadliśmy, to już jak śliwka w kompot i kończymy chyba drugi sezon, za chwilę będzie, będzie trzeci sezon, gdzie obsada całkowicie się zmienia, więc jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądać, bo powiem Wam, że w tym momencie ci aktorzy, którzy grają, są bardzo podobni um, do prawdziwych postaci, prawdziwych osób. Bardzo dobrze odgrywają swoje role. Ja jestem zachwycona, podoba mi się, jest też mnóstwo smaczków dotyczących historii rodziny królewskiej. Wiem, że czasami pewnie jest tam troszeczkę dopowiedziane sporo przez Netflix, czy przez reżysera, czy przez scenarzystę, ale ja czasami jeszcze po obejrzeniu odcinka albo w trakcie sprawdzam, czy te wiadomości, czy te rzeczy, które pojawiają się w serialu, rzeczywiście miały miejsce i tak, większość, dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy, które wyklikałam, które wygooglałam, rzeczywiście miały miejsce, więc ja jestem zachwycona i wydaje mi się, że jest to warty zainteresowania serial. Polecam każdemu. Takie moje wielkie odkrycie, mimo że już słyszałam o tym serialu bardzo długo, ale cieszę się, że w sumie poczekałam, bo teraz są cztery sezony, mogę to naraz wszystko obejrzeć, bo inaczej byłoby mi smutno, że jest tylko jeden sezon dostępny i trzeba czekać na kolejny. Jestem mega, mega ciekawa, jak to wyszło w czwartym sezonie, kiedy pojawia się królowa, królowa, królowa księżniczka, księżniczka Diana.
Będzie, będzie ciekawie. No, także teraz już mogę kończyć. Zmywam makijaż i lecę na matę.
Hejka, tutaj Marta z bloga codziennie fit kropka p l i witam Was na treningu brzuch, uda, pośladki.
Jestem już po treningu, ale chciałam Wam pokazać, jakich kibiców Marta miała podczas wykonywania ćwiczeń. Zobaczcie, nagrywali um, trening we wrocławskim zoo, tuż obok żyraf i te żyrafki non-stop są na filmie, więc polecam. Nie dość, że trening jest bardzo mocny, taki intensywny właśnie na nogi, na tyłek, na brzuch, to jest również pocieszny, bo jednak te żyrafy cały czas są w tle i było miło i przyjemnie. Um, wrzucę Wam link na dole, dokładnie jak ten trening się nazywał. Naprawdę jest świetny. Kolacja robi się w piekarniku, więc pomyślałam, że jest to idealny moment na to, aby się pożegnać. Dzisiaj za nami produktywny, fajny dzień. Dużo udało nam się zrobić, z czego ja cieszę się bardzo. Wreszcie mam w końcu umyte te nieszczęsne okna, chociaż pewnie jutro zacznie padać, albo pojutrze, albo po pojutrze. Niemniej jednak, no, te ściereczki są genialne. Polecam Wam jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie. Całą rodzinę mnie chyba zaopatrzę i każdy, kto wypróbował, to nie wierzy, że można nimi umyć okna, czy szyby, czy lustra bez dodatku żadnej chemii, tylko wystarczy sama woda i ta ściereczka. No, także tym pozytywnym akcentem się z Wami dzisiaj żegnam. Życzę Wam udanego dnia. Uważajcie na siebie, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na moim kanale. Na razie. Pa!